Poznaj Kubę. Kuba żyje spełnionym życiem, pełnym miłości i kochających ludzi. Ma cel i nadzieję opartą na jego nowym życiu z Bogiem. Wie, że nie wszyscy dostali tak wiele jak on, ale nie zawsze tak było. Kiedyś nie potrafił cieszyć się tym, co miał. A oto Zosia. Pomimo niepełnosprawności zawsze potrafiła czerpać pełnymi garściami z życia, które jej nie rozpieszczało. Chociaż się nie znają i nigdy wcześniej się nie spotkali, to właśnie dzięki niej Kuba dziś ma nowe życie. Jak to możliwe? Zosia urodziła się niepełnosprawna. To przewróciło życie całej rodziny i przyprowadziło wszystkich po kolei do Boga. Tam odnaleźli nadzieję, co zmieniło ich życie. Czerpiąc z tego, Zosia sama nabierała siły i radości życia, co stało się zaraźliwe dla wielu rówieśników. Paweł był jednym z nich. Silny, wysportowany, zawsze pewny siebie. W młodości bardzo przeżył rozpad swojej rodziny. Brak kochającego ojca zostawił w nim głęboką potrzebę ciągłego potwierdzania swojej wartości. Spotkanie z Zosią było przełomem w jego życiu. Zobaczył, że można cieszyć się życiem dzięki nadziei nawet pomimo trudnych okoliczności. Na jednym ze spotkań w domu Zosi w prostej modlitwie oddał swoje życie Bogu, swojemu doskonałemu Ojcu. Monika, podobnie jak koledzy Pawła, nie od razu zaakceptowała zmiany w jego życiu. Uważała, że jego dziwaczne opowieści o Bogu to chwilowa fascynacja, która wkrótce minie. Paweł jednak nie odpuszczał. W końcu na swoje osiemnaste urodziny dała się zaprosić na koncert jakiegoś chrześcijańskiego zespołu. A tam... Po raz pierwszy od dawna Monika zrozumiała, że nie musi już żyć tak jak do tej pory. Po raz pierwszy od dawna po jej twarzy spłynęły łzy. Po raz pierwszy od dawna zobaczyła, że jest nadzieja. A oto zdolna, ambitna, pracowita starsza siostra Moniki, Anna. Pomimo dobrze płatnej pracy miała poczucie porażki i niespełnienia. Zmęczona wyścigiem szczurów i pracą przez siedem dni w tygodniu, swoje frustracje wyładowywała na młodszej siostrze, którą uważała za lenia i buntownika. Jednak życie Moniki zaczęło się zmieniać. I chociaż długo Anna nie chciała słuchać o nadziei i innym życiu, wreszcie nabrała odwagi na szczerą rozmowę. Zrozumiała, że jej największym problemem nie jest praca, ale brak relacji z Bogiem. Nadzieja zmieniła jej życie nie do poznania. W biurze Anna zaczęła nowy rozdział. Praca sprawiała jej radość i satysfakcję. Po kilku latach przełamała wreszcie swoje relacje z despotycznym szefem, a dzięki temu atmosfera w zespole zaczęła się zmieniać. Wiele osób, widząc te zmiany, dzieliło się z nią swoimi problemami. Podczas jednej z takich rozmów Kuba, jej kolega z biura, przyznał, że swoje problemy leczy alkoholem. Anna dodawała mu sił. Na jej zaproszenie trafił na nabożeństwo, a potem do grupy wsparcia, gdzie usłyszał o nadziei w Chrystusie. Uchwycił się jej i zaczął nowe życie.
Dziś Kuba swoją niespożytą energię i chęć działania wykorzystuje na rzecz tych, którymi sam do niedawna pogardzał. Został liderem grupy wsparcia dla osób zmagających się z alkoholem. Chętnie też angażuje się w pomoc ludziom, którzy tej pomocy potrzebują. Ma potrzebę dzielenia się tym, co tak radykalnie zmieniło jego życie. Potrzebę dzielenia się nadzieją. Może pomyślałeś, że życie Zosi nie stało się ciężarem, ale błogosławieństwem. Że nadzieja wypełniająca jej życie została uwolniona w życiu innych. Pomyślałeś, że tak niewiele mogąca osoba sprawiła tak wiele dzięki Bogu. Jak widzisz, można mieć wpływ na czyjeś życie, nawet o tym nie wiedząc. Może sam jesteś częścią takiej historii. Wystarczy, że podzielisz się nadzieją z tymi, których spotykasz na co dzień.